Co ma zrobić ktoś, kto chciałby nie tylko nas czytać, ale też z nami współpracować? W takiej sytuacji warto zajrzeć do lewego górnego rogu strony magazyn kontakt kropka p l. Tam można rozwinąć menu redakcja i na stronie redakcyjnej znajdziecie adresy osób, które kierują poszczególnymi działami Kontaktu, obywatel, kultura i tak dalej. Te osoby będą najlepiej wiedzieć, co zrobić z waszym pomysłem, więc możecie do nich napisać, przedstawiając jakiś swój pomysł na tekst, proponując już tekst, który jest napisany, proponując jakąś inną formę współpracy. Jeżeli natomiast nie macie pewności, do kogo się najlepiej udać z takim pomysłem, to możecie napisać na ogólny adres redakcyjny redakcja małpa kik waw kropka p l, który też jest podany na tej redakcyjnej stronie. I wówczas my sami zdecydujemy, która osoba z redakcji będzie najlepsza, żeby się do Was odezwać i żeby ustalić, jak taka współpraca mogłaby wyglądać. Tak więc zachęcamy do współpracy, zachęcamy do tego, żeby zgłaszać się z Waszymi pomysłami. Nasze łamy są otwarte dla fajnych tekstów, nasza redakcja jest otwarta na fajną współpracę. Zachęcamy.
Jak wybieracie tematy numerów? Od czego to w praktyce zależy? Więc wybór tematu numeru jest zawsze wspólną decyzją redakcji i najczęściej przebiega to tak, że um, jeśli ktoś ma jakiś pomysł na, na numer, to musi być zarówno temat, jak i zarysowanie jakichś wątków, które w takim temacie mogłyby się pojawić, czasem też autorów i autorek, czasem od razu pomysłów na, na teksty, czy na reportaże, czy na wywiady. I raz w roku mamy po prostu takie spotkanie redakcyjne, na którym najpierw właśnie w pierwszej części można zgłaszać swoje pomysły, później wybieramy te, które nawet nie tyle najbardziej nas interesują, co są gdzieś najlepiej już stworzone i przemyślane. I później zbiera się grupka robocza, która taki temat rozwija. No i następnie głosujemy, które tematy chcielibyśmy poruszyć w tym roku. Także tak to przebiega i też zdradzę, <laughs> że są takie tematy, które co roku powracają i jakoś nie mają szczęścia. Są takie, które <laughs> pojawiają się po raz pierwszy i od razu zostają wybrane. Niektóre sobie tak dojrzewają, że przez kilka lat na przykład uznajemy, że to jeszcze może nie jest moment na, na ten temat, albo jakoś nie zbiera się właśnie grupa robocza, żeby nad nim popracować, a w końcu któregoś roku to się udaje i, i numer się pojawia, także zawsze to wynika troszkę z naszych indywidualnych zainteresowań i przemyśleń.
Gdybyście mogli kogoś zrobić polskim biskupem, to kto by to był?
E, no, jak można się pewnie zorientować z naszej publicystyki okołokościelnej, coraz mniej nas interesują polscy biskupi i coraz mniejszą też wiarę chyba pokładamy w zmianach personalnych w polskim episkopacie. Wydaje się, że to, czego potrzebuje polski i nie tylko polski Kościół, to znacznie głębsza reforma funkcjonowania niż tylko to, że jednego biskupa zamienimy na innego. Ale w związku z tym też wydaje mi się, że jeżeli miałbym odpowiedzieć na pytanie, kogo byśmy uczynili polskim biskupem, gdybyśmy mogli, to na pewno byśmy wybrali jakąś biskupkę. I to rzeczywiście byłby też między innymi nie tylko zmiana personalna, ale również zmiana strukturalna, która może by przyniosła rzeczywiście bardziej jakościową reformę.
Czy nie boicie się, że ktoś kiedyś wytknie wam, że duża część zespołu redakcyjnego to osoby niewierzące? Wszak Kontakt to magazyn lewicy katolickiej. Kiedy magazyn jest jeszcze katolicki, a kiedy przestaje nim być? Gdzie widzicie tę granicę? Magazyn Kontakt, tak przynajmniej staramy o sobie myśleć, jest przede wszystkim środowiskiem. Środowiskiem osób, które dochodzą i odchodzą z redakcji, które współtworzą ją w czasie, które się zmienia. Nikt nigdy nie robi tutaj egzaminów ani na wiarę, ani na y, znajomość katechizmu Kościoła katolickiego. To, co wydaje nam się ciągle łączy nas jako środowisko Kontaktu, to przekonanie, że z Ewangelii, z przesłania Ewangelii e, wynikają wartości, które pozwalają patrzeć na świat tak, żeby stał się on bardziej przyjaznym miejscem dla życia dla wszelkich grup wykluczonych, aby zgodnie z tymi wartościami ułatwiać emancypację różnym grupom społecznym. Więc wydaje nam się, że pewien katalog wartości wychodzący właśnie z Ewangelii jest wspólny dla całego zespołu redakcyjnego. Wielość podejść traktujemy jako naszą wartość, a, a nie coś, czego powinniśmy się obawiać.